Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w następnym wideo z serii Emerytura w kryptowalutach. No i dzisiaj oprócz standardowego zakupu jak jedenastego każdego miesiąca do naszego portfela właśnie Emerytura w kryptowalutach omówimy kilka rzeczy takich jak między innymi konkurs Summer Splash od Binance. Także moi drodzy, lecimy teraz z krótkim intro i za chwilę przejdziemy do CoinMarketCap i omówieniu właśnie konkursu. Dobra, także zacznijmy dzisiaj od konkursu Summer Splash. Tutaj Binance dzieli nagrodę dwustu tysięcy dolarów w B U S D i tutaj ekskluzywne jeszcze nagrody pomiędzy uczestników, którzy wezmą udział właśnie w tym konkursie. No i konkurs jest ważny do ósmego lipca, a wystarczy zrobić tylko trade na giełdzie spot na kwotę trzydziestu dolarów. No i tutaj generalnie, moi drodzy, jest to konkurs dla nowych osób, ale i również dla posiadających już konto na Binance. Nowa osoba musi oczywiście zarejestrować swoje konto, zrobić weryfikację K Y C i tutaj obrócić właśnie kwotą trzydziestu dolarów na giełdzie spot przed ósmego lipca. No i w zasadzie tutaj to wszystko. No oczywiście jest jeszcze krok trzeci, Read Education Blog, czyli przeczytaj blog eduka-, edukacyjny Binance i wykonaj wszystkie quizy. Do quizów za chwilkę tutaj wrócimy. Already sign up on Binance, czyli jeśli macie już konto na Binance, to nic nie szkodzi, też możecie wziąć udział w tym tutaj konkursie i jeśli będziecie polecać właśnie ze swojego linku partnerskiego innym osobom, żeby się zarejestrowały, no to za każdą taką osobę też dostaniecie ten los i będziecie tutaj mogli się ubiegać do właśnie tego, e, konkursu. No i jeśli, moi drodzy, chodzi o nagrody, no to tutaj będzie tysiąc zwycięzców, którzy tutaj wygrają dwieście tysięcy dolarów. No i zobaczcie, tutaj dwudziestego trzeciego lipca zostanie to ogłoszone właśnie na Binance YouTube Channel, czyli na kanale YouTube Binance'a i tam będą tutaj wydzieleni zwycięzcy. No i tak, generalnie dwudziestu zwycięzców wygra dość ciekawe nagrody, między innymi właśnie PlayStation pięć, iPhone'a trzynaście, e, choćby nawet MacBooka. E, od dwudziestu do stu zwycięzców, znaczy to jest od dwudziestego do setnego miejsca, dostaniecie tutaj osiemdziesiąt Limited Edition Binance Swag i jeszcze trzysta pięćdziesiąt dolarów do tego właśnie, e, nagrody. No a zwycięzcy od setnego miejsca do tysięcznego miejsca dostaną po sto sześćdziesiąt pięć dolarów. Także całkiem przyjemnie, tym bardziej, że to jest konkurs tylko dla krajów, z U-, znaczy dla ludzi tutaj z Ukrainy, Polski, Litwy, Estonii, Czech, e, Węgier i tutaj Rumunii. Także jest tutaj ograniczenie, jeśli chodzi właśnie o ilość osób, które wezmą też tutaj właśnie udział w tym konkursie, więc tak naprawdę każdy ma szansę, każdy ma szansę tutaj coś dostać, coś wygrać, coś dla siebie zgarnąć. No i generalnie rzecz biorąc tutaj, jeśli chodzi właśnie o te losy, to każdy dostaje jednego, jeden taki los za swoją rejestrację. No i jeśli polecimy, to też dostajemy tutaj właśnie te losy. No i dla przykładu, moi drodzy, jeśli polecimy na przykład od jednego do dwóch znajomych, no to dostaniemy jeden taki los dodatkowy. Dla tych, co polecą między trzy a dziesięć osób, dostaną jeszcze dodatkowe dwa takie tutaj losy. A dla osób, które polecą więcej niż dziesięć osób, będą miały tutaj trzy losy na wzięcie udziału właśnie w tym konkursie. Także, moi drodzy, warto zarejestrować swoje konto, jeśli jeszcze nie macie konta na Binance, skorzystajcie ze specjalnego właśnie linku, który znajdziecie w opisie tego wideo, bo właśnie ten link uprawni Was dodatkowo do tego, że otrzymacie ode mnie darmową dyszkę na start, czyli dziesięć dolarów w B U S D. Wyślę Wam właśnie na Wasze konto. Po tym jak się zarejestrujecie, zrobicie K Y C, zrobicie właśnie ten trade tutaj na trzydzieści dolarów, no to dodatkowo ja Wam wyślę jeszcze od siebie dziesięć dolarów. Także nie dość, że macie tej szansę wziąć udział w tym konkursie, wygrać jakieś fajne tutaj nagrody w postaci pieniędzy, bądź po prostu tutaj na przykład PlayStation czy innych nagród, no to jeszcze dodatkowo macie ode mnie dyszkę. Dobra, moi drodzy, lecimy dalej. A propos tych quizów, też link znajdziecie oczywiście w opisie tego wideo. Macie tutaj quizy zarabiaj darmowe krypto poprzez naukę. No i tutaj tak naprawdę możemy za darmo zgarniać właśnie kryptowaluty, takie jak Shiba, czy też po prostu inne tutaj takie popularne, które są w tych właśnie quizach. No i tutaj mamy na przykład Earn Passive Income on Binance, Welcome to Crypto, A Beginner Guide to Binance Trading, What is Reef, What is THORChain i tak dalej, i tak dalej. Więc moi drodzy, radzę sobie zrobić wszystkie tutaj te konkursy, ponieważ nie dość, że zyskaliśmy dodatkową wiedzę, no to jeszcze nam tutaj coś wpadnie na nasze konto. No i lecimy, moi drodzy, do CoinMarketCap. Ja sobie już tu posegregowałem właśnie nasze kryptowaluty według najbardziej stratnych w ciągu ostatnich siedmiu dni. No i wybrałem sobie tutaj trzy z pierwszej strony. Jest to Near, Waves i Cosmos. I prawdopodobnie kupię sobie tutaj Neara i Wavesa u mnie w portfelu, aczkolwiek Cosmos dodałem do tego odcinka, ponieważ uważam, że jest to również ciekawy zakup, ale osobiście kupowałem kilka dni temu po dziewięć dolarów, więc w tej chwili akurat go już nie będę kupował, tylko kupię jeszcze jak spadnie niżej. Także Near i Waves to będą dwa zakupy, które zostaną dzisiaj zrobione, także moi drodzy, lecimy już teraz do Binance, szukamy Wavesa do B U S D i tak jak powiedziałem, kupujemy za kwotę stu złotych, czyli to jest w okolicach powiedzmy dwadzieścia dwa przecinek osiem dolara, no to zaokrąglamy sobie to do dwudziestu pięciu dolarów, no i kupujemy po dwanaście i pół tutaj dolara, za dwanaście i pół, mniej więcej tak, żeby było połowę, dobra, dwanaście pięćdziesiąt trzy, niech będzie, po kursie tutaj sześć trzydzieści cztery, niech będzie, to powinno nam się skupić praktycznie tutaj od razu. Tylko coś mi się przesunął kurs. Dobra, dwanaście i pół, wpiszę to ręcznie, będzie mm, prościej. Ok, sześć trzydzieści cztery. Tak, od razu nam skupiło, bo jak widzicie tutaj cena akurat sprzedaży trochę tutaj spadła o jednego centa. Dobra, także moi drodzy, ja sobie zaraz to wpiszę do delty. Lecimy jeszcze teraz tutaj do zakupu Nira, N I R B U S D. Mamy tutaj za dwanaście i pół dolara i tutaj po kursie, no te może być cztery trzy pięć dziewięć, będzie tutaj rozsądnie, ok. Więc nasza oferta jest już wystawiona, powinna zaraz się tutaj skupić. Więc moi drodzy, u mnie w tej chwili właśnie wleciał N I R, wleciał Waves, ale tak jak mówię, możecie również wziąć pod uwagę tutaj Kosmos. No i a propos tych trzech kryptowalut, jeszcze zanim mi się tam skupi ta oferta, zobaczcie na wykresy miesięczne tych trzech tutaj krypto. Jedynym, co się wyłamuje, jest Waves, który tutaj po mocnym spadku trochę tutaj odbił i w tej chwili znowu oczywiście ma troszkę mocniejszy spadek z różnych względów, aczkolwiek widzimy też globalną kondycję, moi drodzy, rynku, także jest to też odpowiedni czas na zakup kryptowalut. Zobaczcie na globalną kondycję. Bitcoin po dwadzieścia osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt siedem dolarów, więc mocna czerwień tutaj w ogóle w całym top sto kryptowalut. Znaczy nie tylko top sto, ale ogólnie w tej chwili właśnie patrzymy na tę e, topową e, setkę. Także mało która jest tutaj gdzieś tam na zielono. Dobra, także moi drodzy, zlecenie już tutaj powinno przejść na Binance. Tak, już nam tutaj przeszło, więc zakup został zrobiony. Za chwilę tutaj przejdę właśnie do mm, Delty. Już sobie tylko odpalam właśnie nagrywanie ekranu na telefonie. Dobra, także mamy, moi drodzy, Deltę właśnie na ekranie mojego telefonu. Emerytura w kryptowalutach, jak widzicie, obecnie jest sto osiemdziesiąt dolarów przecinek trzydzieści dwa centy. Ja sobie teraz dodam właśnie dzisiejsze zakupy, więc mamy dzisiaj zakupionego Wavesa. Sprawdźmy sobie jeszcze tylko historię transakcji a propos właśnie Nira i Wavesa. I jeśli chodzi o Wavesa, para aktywów, mm, najpierw wybierzmy giełdę, Binance. Para aktywów jest tutaj Waves do B U S D. Cena zakupu sześć trzydzieści cztery, wpisujemy sobie sześć trzydzieści cztery, kupiona ilość jeden dziewięćdziesiąt siedem. E, tutaj sobie odznaczam to odejmij z posiadanych B U S D. OK, wykonaj transakcję, dodane. I jeszcze mamy tutaj Nira, także teraz Nira sobie jeszcze tutaj dodamy. Z Binance, o jest tutaj u góry, dobra, i N I R do B U S D. I mamy kupioną tutaj ilość e, cztery trzy pięć dziewięć to jest cena, cztery trzy pięć dziewięć i kupiona ilość dwa osiemdziesiąt. Dobra, oznaczamy sobie odejmij z posiadanych B U S D i klikamy wykonaj transakcje. Także jak widzicie, obecnie mamy dwieście pięć dolarów przecinek trzydzieści osiem centów i jesteśmy minus dwadzieścia osiem procent tutaj od całości portfela, od momentu tutaj najwyższych, e, zakupów. Także moi drodzy, to wszystko już w tym krótkim odcinku. Pamiętajcie, aby wziąć udział w konkursie, tym bardziej, że każdy, kto jeszcze nie ma konta, ma tutaj szansę zgarnąć dość ciekawe nagrody. Także pamiętajcie jeszcze o subskrypcji mojego kanału, o kliknięciu dzwoneczka, pozostawieniu łapki w górę i komentarza pod tym wideo. Także trzymajcie się, do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!